Dobry wieczór, witam Państwa Katarzyna Glant-Tarczewska w programie Perspektywy z daleka i z bliska. Dziś relacja z wyjątkowego wydarzenia, które miało miejsce w Warszawie, konferencji W kierunku kariery zorganizowanej przez Fundację Crown. Od dziewiątego do jedenastego listopada uczestnicy mieli okazję zdobyć praktyczne umiejętności i zainspirować się przemówieniami znakomitych ekspertów, takich jak Jan Strydom oraz Dawid Mrotek. Spotkanie pełne było warsztatów i sesji, podczas których omawiano strategię rozwoju kariery i ścieżki edukacyjne. Warsztaty te miały na celu nie tylko przekazanie wiedzy, ale również wzmacnianie umiejętności praktycznych. Uczestnicy poznali techniki skutecznego planowania kariery oraz otrzymali wsparcie w rozwoju osobistym, dzięki czemu mogli pogłębić swoją samoświadomość zawodową.
Dla tych wszystkich, którzy w talentach z kompasu kariery odkryli, że mają stratega, czyli lubią widzieć duży obrazek, ich małe nie interesuje, ich interesuje duże, no to od razu powiem, że to, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać, troszeczkę dla Was zanurkowałam w temat kompetencji coacha kariery. Czyli gdyby ktoś chciał zostać coachem kariery, to co właściwie on musiałby umieć? Tak, bo to jest taki, wiecie, bardzo, no ja to nazywam słowo balon, to znaczy nie, nie, że jest bezwartościowe, tylko że jest tak pojemne, że możemy, nie wiem, zobaczyć na rynku stu coachów kariery i każdy będzie się zajmował czymś innym. Więc tutaj chciałam nas um, ugruntować na poziomie kompetencji. Możecie też od razu sobie zrobić taki mały teścik. Ja będę te kompetencje pokazywała, troszkę o nich mówiła i zastanowić się od jeden do dziesięciu to dzisiaj gdzie jestem? Czy jestem już na dziesięć, a może dopiero na jeden, to to jest dobra wiadomość, bo mogę się czegoś nauczyć.
Konferencja stała się także platformą do wymiany doświadczeń i budowania sieci kontaktów w przyjaznej atmosferze. Fundacja Crown, organizator wydarzenia, zadbała o zróżnicowany program, który obejmował sesje interaktywne, dyskusje panelowe oraz konsultacje indywidualne. Dzięki obecności prelegentów o bogatym doświadczeniu uczestnicy mogli zyskać unikalne spojrzenie na zmieniający się rynek pracy i sposoby adaptacji do nowych wyzwań.
Chciałabym uczestniczyć w tym, żeby zmieniać edukację w Polsce i mogę to zrobić w tych dwóch miejscach. Po pierwsze w G R A I, na przykład teraz wchodzi taka, dwunastego września taka ustawa wyszła, polityka cyfrowej transformacji edukacji i też wchodzi taki dokument SMART, czyli transformacja cyfrowa Polski, w ciągu tam iluś lat ma być osiemdziesiąt procent obywateli ma mieć kompetencje cyfrowe. I są różne takie projekty, które teraz mają być wdrażane na różny sposób, my je tam konsultujemy.
A w Bieliku no to jest społeczność, gdzie mogę się uczyć, jak właściwie tacy topowi twórcy A I w Polsce, jak oni to robią. I też robimy na przykład taki projekt obywatelskie zbiory danych, żeby na przykład, dopiero to jest teraz tworzone, żeby seniorów, ale nie tylko, prosić o opowieści. Że będą mieć aplikacje, w której mogą opowiadać, a my z tego będziemy, żeby trochę zachować tą kulturową, jak to powiedzieć, zasoby, dziedzictwo. Trochę jak Kol-, Oskar Kolberg to robił kiedyś, takie etnograficzne i też, żeby przechować język kaszubski, śląski.
Mamy nadzieję, że takie inicjatywy jak konferencja w kierunku kariery będą inspirować kolejne pokolenia do świadomego budowania swojej przyszłości zawodowej.
Edukacja finansowa Crown prezentuje Kompas kariery.
Mam ogromną przyjemność przeprowadzić wywiad z Henry de Jong, który jest wiceprezesem Crown Financial Ministry w Stanach Zjednoczonych.
Kompas kariery składa się z czterech komponentów, ale tak naprawdę jest to tylko jeden test.
It's four components, and it takes you about forty-five minutes to an hour to complete.
Jego wypełnienie zajmuje od czterdziestu pięciu minut do godziny czasu.
And it prints out this thirty-page document.
Następnie dostajesz do ręki trzydziestostronicowy dokument.
And when I saw the results, it was better than anything I've seen in the past.
Jakość tej analizy była dużo lepsza niż to, co kiedykolwiek widziałem w przeszłości.
And so I saw interest so interesting because interests come and go depending on how much uh, exposure we have to that
Kompas kariery wskazuje Ci Twoje naturalne zdolności. Jeżeli chodzi o nasze zainteresowania, to one są zmienne. Zależą one od tego, z jakimi rzeczami się stykamy i jak dużo czasu im poświęcamy.
And it's very important to know what the right interest will be in terms of the job.
Poznanie zainteresowań jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o dobranie miejsca pracy.
And we know all three of these things, interest, skill, and values, by one very important part, personality.
Poznajemy wszystkie te trzy rzeczy: zainteresowania, umiejętności oraz wyznawane wartości, dzięki jednej bardzo ważnej rzeczy, dzięki poznaniu osobowości.
Personality is that blueprint that came straight from heaven, that God imparted into your life and said, this is who you
Osobowość jest instrukcją człowieka, którą otrzymaliśmy prosto z nieba. Bóg włożył ją do twojego życia i powiedział, to jest właśnie to, kim ty jesteś.
are.
Mam na imię Piotrek, mam trzydzieści pięć lat, pracowałem jako programista, technolog, konstruktor. Moja praca od wielu lat nie dawała mi satysfakcji. Złożyłem wypowiedzenie. Zostało mi trzy miesiące na znalezienie pracy. Kilka lat temu byłem na konferencji Biblia o Finansach. Tam usłyszałem o kompasie kariery. Zadzwoniłem do konsultanta, umówiłem się na spotkanie, zrobiłem testy, no i zaczęło się. Przez cały ten okres szukania pracy czułem takie prowadzenie Pana Boga. Modliłem się o pracę. Dzisiaj pracuję jako inżynier sprzedaży. Ta praca daje mi satysfakcję. Codziennie idę do pracy z radością i, i polecam każdemu, żeby zrobił sobie kompas kariery, jeśli nie wie, co w życiu robić. A jeśli wie, to niech też zrobi, może będzie wiedział lepiej.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień na kolejne wydanie naszego programu. Do zobaczenia.